Siemaneczko ludziska, w dzisiejszym odcinku gramy w Standoff i gramy Team Deathmatch. Ogólnie to nie grałem już ponad miesiąc i pewnie będzie słabo, ale postaram się wygrać coś. Zagrałem dzisiaj jeden meczyk. I jak to? Spróbuję trochę pograć AWP, trochę Diglem i M-ką. M-ką, czyli moja ulubiona broń. Ja idę do terrorystów. Aha, ja poszłem do... No dobra. Aha, ja poszłem do antyterrorystów. A myślałem, że chciałem pójść do terrorystów. Bierzemy AWP. Dobra. A jeszcze przed zaczęciem jeszcze wam powiem, nie umiem grać AWP. Widać. Dobra, ja nie gram AWP, bo nie umiem. Jedna broń, którą bardzo dobrze gram, to właśnie MK. A tak to może kałach. Kurde. Aha, tam dwóch stoi. Dobra. Ogólnie znowu przegrywam. Znaczy, zostało 3 minuty, ale ja weszłem na ten mecz. Nie wiem, chyba trzecia minuta to była. Weszłem na ten mecz. Dobra. Myślałem, że ten mecz ten będzie od początku, ale jest już zaczęty, więc odcinek będzie krótszy, bo gram tylko jednego defuse'a po prostu. O kurczaki. Sorry za Discorda. Dobra. Idę na spawn nieprzyjaciela. O nie. Odwróciłem się i TPP.
Dobra. Dobra. Jestem już trzeci. A gram tutaj dopiero 2 minuty. O nie. A mi wyskoczył. Dobra. Kurde, ciężko heada z daleka. Dobra. No. Co oni ciągle tu się kampią? Dobra. 50 sekund. Dobra. O nie. Teraz to mu się udało. AKR-em. Znowu ten sam. Dobra, teraz muszę go zabić. To nie ja go zabiję. Zabiję go. No, mówiłem, że go zabiję. Dobra, 10 sekund, to już koniec. Odcinek taki krótki. Ale dobra. Dobra, ale wiecie, co się właśnie stało? Nie grałem miesiąc, a co najlepsze, w tej rundzie dopiero 3 minuty zagrałem i byłem pierwszy w drużynie. Ciekawe. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Dajcie lajka. Na 10 lajków od razu startuje kolejny odcinek. No i elo.